Słuchaj, stary, przeszedłeś kiedyś przez ten niszczący moment, gdy ona po prostu cię ignoruje? Jakbyś był niewidzialnym duchem w pokoju? Uważaj, bo w ciągu kilku następnych minut ujawnię ci ultra rzadki sekret, który zamienia ignorowanych mężczyzn w prawdziwe magnesy na uwagę kobiet. To jak gra w szachy z wielkim mistrzem. Ona wykonuje ruch ciszy, a ty stoisz sparaliżowany, nie wiedząc, co zrobić. Ale co jeśli powiedziałbym ci, że istnieje konkretne zagranie, psychologiczny mat, który niewielu stosuje, a który całkowicie odwraca grę na twoją korzyść? Wiesz, co się dzieje, gdy kobieta cię ignoruje? Twój mózg wpada w tryb paniki. Poziom kortyzolu szybuje. Twoja samoocena spada jak samolot bez silnika. Czujesz się mały, nieważny, jakby twoja obecność w jej wszechświecie nie miała żadnego znaczenia. I wtedy popełniasz najgorszy błąd. Próbujesz bardziej. Wysyłasz więcej wiadomości. Pojawiasz się w miejscach, gdzie ona jest. Lajkujesz wszystkie jej zdjęcia i nieświadomie kopiesz sobie własny emocjonalny grób. Każda desperacka próba jest jak dolewanie oliwy do ognia jej braku zainteresowania. Czujesz ten ból? To uczucie bezsilności, gdy ona wyświetla twoją wiadomość i nie odpowiada. Gdy mija cię i nawet nie nawiązuje kontaktu wzrokowego. Powiem ci coś, czego prawie nikt nie zauważa. Przez ostatnie 8 lat, rozszyfrowując ukryte kody dynamiki między mężczyznami a kobietami, odkryłem przerażający wzorzec. Większość mężczyzn reaguje dokładnie w zły sposób, gdy są ignorowani i dlatego pozostają niewidzialni. Ale istnieje specyficzna metodologia, przetestowana w praktyce na tysiącach prawdziwych przypadków, która zmienia tę sytuację niemal natychmiastowo. To, co nazywam protokołem VIRA. Zapamiętaj ten akronim, bo on zmieni twoje życie. Teraz przekażę ci 5 fundamentalnych technik, aby raz na zawsze odwrócić tę grę. Pierwsza technika. Moc strategicznego odpuszczania. Gdy ona cię ignoruje, twoim pierwszym instynktem jest gonić. To biologiczne, stary. Twój prymitywny mózg interpretuje odrzucenie jako zagrożenie dla przetrwania. Ale oto sekret, który niewielu stosuje. Im bardziej gonisz, tym więcej tracisz wartości w jej oczach. Pomyśl o tym jak o gumce. Im bardziej ją naciągasz, tym większe tworzysz napięcie i w końcu pęka. Strategiczne odpuszczanie działa odwrotnie. Puszczasz gumkę, usuwasz napięcie i nagle ona czuje twoją nieobecność. Pamiętasz, jak kiedyś przestałeś zwracać na coś uwagę i nagle to wróciło do twojego życia? To dokładnie ta sama zasada zastosowana w relacjach. Przestań wysyłać wiadomości, przestań lajkować zdjęcia, przestań pojawiać się w miejscach, Po prostu zniknij z jej radaru. Strategiczne odpuszczanie. Ma to sens? Druga technika. Magnetyczne skupienie na sobie. Tu leży prawdziwa moc, bracie. Gdy ona cię ignoruje, masz dwie opcje. Rozmyślać i stalkować jej profil albo zainwestować tę energię w siebie. Zgadnij, którą opcję wybierają mężczyźni o wysokiej wartości? Badania pokazują, że kobiety posiadają niezwykle czuły wewnętrzny radar do wykrywania mężczyzn, którzy ewoluują. To tak jakby miały szósty zmysł, by wyczuć, kiedy stajesz się lepszą wersją siebie. Zacznij trenować intensywniej. Rozpocznij ten projekt, który odkładałeś. Połącz się z przyjaciółmi, którzy cię energetyzują. Publikuj relacje, robiąc ciekawe rzeczy, ale nigdy, słuchaj uważnie, nigdy nie rób tego, by jej zaimponować. Rób to dla siebie. Opowiem ci o Karolu, moim kliencie. Kobieta, którą pragnął, zaczęła go całkowicie ignorować. Zamiast błagać o uwagę, zapisał się na zajęcia z boksu. Po 3 tygodniach wysłała mu wiadomość z pytaniem, gdzie się podziewa. Przypadek? W grze o uwagę nie ma przypadków. Magnetyczne skupienie na sobie. Czujesz różnicę? Trzecia technika. Sztuka cichej obserwacji. Nie zawsze, gdy kobieta cię ignoruje, chodzi o ciebie. Może przechodzi przez osobiste problemy. Może testuje twoją wartość, albo po prostu straciła zainteresowanie. Fatalnym błędem jest zakładanie najgorszego scenariusza bez dowodów. Cicha obserwacja to jak bycie emocjonalnym detektywem. Analizujesz jej wzorce, nie wydając pochopnych osądów. Czy ignoruje tylko ciebie? Czy jest zdystansowana wobec wszystkich? Czy coś zmieniło się w jej życiu ostatnio? Czy są pośrednie sygnały, że nadal o tobie myśli? Ale bądź ostrożny. Obserwacja to nie obsesyjne stalkowanie. To zbieranie strategicznych informacji do twojego następnego ruchu, jak gracz w pokera czytający zagrania przeciwnika. Kiedyś zrozumiałem, że kobieta ignorowała mnie, bo wróciła do byłego. Ale nadal oglądała moje relacje. Ten mały szczegół powiedział mi wszystko, co musiałem wiedzieć. Nadal była zainteresowana, tylko zagubiona. 3 tygodnie później sama się do mnie odezwała. Cicha obserwacja. Ma to dla ciebie sens? Czwarta technika. Strategiczne, ponowne zaangażowanie. Teraz nadchodzi najdelikatniejsza część. Po zastosowaniu odpuszczania, skupieniu się na sobie i obserwacji sytuacji, nadchodzi moment na wykonanie przemyślanego ruchu. Ale to nie jest byle jaki ruch. To właściwy ruch we właściwym czasie, we właściwy sposób. Strategiczne, ponowne zaangażowanie działa jak przynęta premium w oceanie. Nie wrzucasz byle czego do wody, mając nadzieję, że ryba ugryzie. Używasz dokładnie tego, co przyciąga ten konkretny rodzaj ryby. Po zniknięciu na 2 lub 3 tygodnie pojawiasz się ponownie. Ale nie z generyczną wiadomością z pytaniem, jak się ma. Wysyłasz coś, co demonstruje ewolucję, wartość i beztroskę. Może to być niedawne osiągnięcie, ciekawe doświadczenie, a nawet mem, który kiedyś wspólnie oglądaliście. Sekret tkwi w energii. Twoja wiadomość musi przekazywać, że masz się dobrze, rozwijasz się i że przypomniałeś sobie o niej przypadkowo, a nie desperacko. To różnica między hej, zaginiona, a właśnie wróciłem z niesamowitego szlaku i przypomniało mi się, jak kiedyś mówiłaś, że chciałaś spróbować zjazdu na linie. Strategiczne, ponowne zaangażowanie. Widzisz w tym moc? Piąta technika. Komunikacja niewerbalna wysokiej wartości. To najpotężniejsza technika i prawie nikt nie dostrzega jej znaczenia. Twoje ciało mówi głośniej niż twoje słowa. Gdy spotykasz ją osobiście po tym, jak byłaś ignorowana, liczy się każda mikroekspresja. Mężczyźni o wysokiej wartości nie okazują urazy, nie unikają kontaktu wzrokowego, nie zachowują się dziwnie ani nieswojo. Po prostu istnieją w swojej własnej przestrzeni mocy, emanując spokojną pewnością siebie. Wyobraź sobie wejście do pokoju, gdzie ona jest. Nie biegniesz, by się z nią przywitać, ani nie ignorujesz jej celowo. Po prostu jesteś obecny. Rozmawiasz z innymi, uśmiechasz się szczerze, pokazując, że twoje życie toczy się dalej i jest lepsze niż kiedykolwiek. Twoja mowa ciała powinna krzyczeć cichym sukcesem. Ramiona do tyłu, broda lekko uniesiona, spokojne i celowe ruchy, bez pośpiechu, bez lęku, jak lew, który zna swoje miejsce na szczycie łańcucha pokarmowego. Widziałem to na imprezie. Facet, który był ignorowany przez tygodnie, pojawił się odmieniony. Nie tylko fizycznie, ale energetycznie. Kobieta, która go ignorowała, spędziła całą noc próbując zwrócić jego uwagę. Opanował sztukę magnetycznej obecności. Komunikacja niewerbalna ma to teraz pełny sens? Wiem, co teraz myślisz, ale jeśli nic nie zrobię, ona pomyśli, że mi nie zależy i całkowicie o mnie zapomni. Słuchaj, bracie, to jest dokładnie ta myśl, która utrzymuje mężczyzn w cyklu niewidzialności. Działanie z desperacją jest jak krzyczenie na koncercie rockowym. Nikt cię nie słyszy, a ty tylko tracisz głos. Reagowanie z inteligencją emocjonalną i poczuciem własnej wartości sprawia, że ona zatrzymuje się i myśli. Czekaj, dlaczego on nie goni za mną jak wszyscy inni? W tym momencie gra się odwraca. Pamiętasz wspomnianą ramę WIRA? Teraz ją rozwinę. W jak wartościuj się. Twoja wartość nie maleje z powodu niezdolności kogoś do jej dostrzeżenia. Kiedy gonisz, podświadomie komunikujesz, że ona jest warta więcej niż ty. Odwróć to równanie. I jak niezależność. Twoje szczęście, twój spokój, twoja realizacja nie mogą zależeć od uwagi kobiety. To daje zbyt dużo władzy komuś, kto cię ignoruje. Pokaż, że jesteś kompletny sam.
R jak szacunek. Szanuj najpierw siebie. Szanuj też jej granice. Jeśli wybrała ignorowanie cię, uszanuj tę decyzję bez żałosnego nalegania. Szacunek do samego siebie jest afrodyzjakiem. A jak akcja strategiczna. Każdy ruch musi mieć cel. Nie reaguj na surowe emocje. Reaguj z przemyślaną inteligencją. Jak mistrz szachowy, który myśli 5 ruchów do przodu. Rama Vajra, widzisz, jak wszystko się łączy? Opowiem ci o momencie, który na zawsze zmienił moją perspektywę. Byłem w zatłoczonym barze, głośna muzyka, tętniące życiem otoczenie. Zobaczyłem kobietę, która ignorowała mnie przez tygodnie. Była tam, rozmawiała i śmiała się z innym facetem. Kiedy przeszedłem obok, ledwo na mnie spojrzała. Jakbym był niewidzialny duchem w tłumie. Stary ja próbowałbym zwrócić uwagę, rywalizować, pokazać, że tam jestem. Ale zastosowałem dokładnie to, czego cię uczę. Przywitałem się z innymi przyjaciółmi, bawiłem się szczerze, emanowałem pozytywną energią. Po 20 minutach była obok mnie, chcąc rozmawiać. Ten drugi facet zniknął z równania. Wiesz, dlaczego to działa? Bo wartość przyciąga wartość. Desperacja odpycha. To uniwersalne prawo relacji międzyludzkich. Uważaj teraz, bo dam ci pełną mapę. Kiedy kobieta cię ignoruje, twój prymitywny mózg wchodzi w tryb przetrwania. Ale ty nie jesteś już człowiekiem jaskiniowym. Masz dostęp do strategii udoskonalonych przez współczesną psychologię. Po pierwsze, przyjmij jej ciszę jako prezent. Tak, prezent. To idealna okazja, abyś ponownie połączył się ze swoją osobistą mocą. Ilu mężczyzn marnuje lata, goniąc za okruchami uwagi? Po drugie, wykorzystaj ten czas, aby zbudować życie, którego inni zazdroszczą. Nie z ego, ale z miłości własnej. Kiedy stajesz się głównym bohaterem swojej własnej historii, ludzie naturalnie chcą być jej częścią. Po trzecie, zrozum, że gra się zmieniła. Współczesne kobiety są bombardowane uwagą 24 godziny na dobę. Bycie kolejnym w kolejce desperatów to gwarancja porażki. Bycie jedynym, który nie błaga, to magnetyczna moc. Czujesz tę zmianę paradygmatu? Teraz podzielę się czymś, o czym rzadko wspominam. Istnieje specyficzne okno możliwości, gdy stosujesz te techniki, zazwyczaj między drugim a czwartym tygodniem. To wtedy brak twojej obecności zaczyna tworzyć pustkę na jej emocjonalnym radarze. Ale jest jeden kluczowy szczegół. Jeśli wrócisz za wcześnie, wygląda to na tanią strategię. Jeśli zwlekasz zbyt długo, może całkowicie pójść. Dalej. Timing to sztuka, którą niewielu opanowuje. Pamiętasz metaforę szachów? Każda figura ma swój idealny moment na ruch. Zbyt wczesne posunięcie skoczkiem może odsłonić twojego króla. Zbyt długie czekanie może stracić okazję. Sedomata. Taniec ciał w przestrzeni społecznej podąża tą samą logiką.
Kiedy się oddalasz, tworzysz przestrzeń, by mogła się zbliżyć. Kiedy zbliżasz się za bardzo, ona musi się oddalić, by odetchnąć. To podstawowa fizyka emocjonalna. Idealny timing. Ma to sens w tej dynamice? Teraz będę z tobą szczery. Większość mężczyzn nigdy tego nie zastosuje. Przeczytają, zgodzą się i będą robić to samo, co zawsze. Gonić, błagać o uwagę, obniżając swoją wartość z każdą próbą. Ale ty nie jesteś większością. Jesteś tutaj, inwestując czas, aby zrozumieć głęboką psychologię atrakcyjności. To już stawia cię w top 5% mężczyzn, którzy naprawdę rozumieją grę. Zastosuj zasadę 50-30-20, której teraz cię nauczę. 50% twojej energii powinno iść na twój rozwój osobisty, 30% na twoje kontakty społeczne i zawodowe, tylko 20% na myślenie o romantycznych związkach. Ta proporcja tworzy idealną równowagę. Rozwijasz się, poszerzasz swoją sieć i nadal masz miejsce na romans, ale bez zależności emocjonalnej. To matematyka sukcesu w relacjach. Zasada 50, 30, 20. Widzisz ten rozkład? Chcesz wiedzieć, co odróżnia zwykłych mężczyzn od niezwykłych w tej sytuacji? Zdolność do przekształcania odrzucenia w paliwo do wzrostu. Za każdym razem, gdy ona cię ignoruje, to okazja, by stać się niepokonanym. Pomyśl o każdym ignorowaniu jako o treningu na emocjonalnej siłowni. Wzmacniasz swój mięsień odporności. Rozwijasz odporność na zewnętrzną walidację. Budujesz wewnętrzną fortecę, której żadna kobieta nie może naruszyć. Badania pokazują, że mężczyźni, którzy rozwijają tę mentalność, nie się tylko pokonują obecną sytuację, ale stają się naturalnie bardziej atrakcyjni dla kobiet o wysokiej wartości w przyszłości. To jak ulepszenie twojego emocjonalnego systemu operacyjnego. Działałeś na Windowsie 95, a teraz instalujesz najnowszą wersję. Wszystko działa lepiej, szybciej, wydajniej. Emocjonalne ulepszenie. Ma to dla ciebie sens? Teraz zwróć uwagę na ten szczegół, którego prawie nikt nie zauważa. Kiedy przestajesz zwracać na nią uwagę, w kobiecej podświadomości dzieje się coś magicznego. Zaczyna kwestionować swoją własną wartość. Dlaczego on za mną nie goni? Zmienia się w czyżbym nie była tak wyjątkowa, jak myślałam? Co ewoluuje w muszę dowiedzieć się, co się z nim dzieje. To odwrócona psychologia zastosowana naturalnie, bez manipulacji. Po prostu naturalna konsekwencja twoich działań o wysokiej wartości. Nie grasz w gierki, żyjesz swoim najlepszym życiem. Podzielę się ostatnim sekretem, który całkowicie zmienił moją grę. Kiedy naprawdę nie potrzebujesz jej uwagi, To właśnie wtedy ona najbardziej chce ci ją dać. To paradoksalne? Tak, działa zawsze. Dlaczego? Ponieważ emocjonalna samowystarczalność to najbardziej pociągające perfumy, jakich mężczyzna może użyć. Nie pochodzą z flakonika, pochodzą z wnętrza. Paradoks atrakcyjności. Czujesz tę moc? Pamiętaj, bracie, nie jesteś tu, aby przekonywać kogokolwiek o swojej wartości. Jesteś tu, aby żyć tą wartością tak intensywnie, że staje się ona niezaprzeczalna. Kiedy ona cię ignoruje, daje ci prezent w postaci czasu na zbudowanie tej rzeczywistości. Wykorzystaj każdy dzień ciszy jako okazję do ewolucji. Każdy moment bez odpowiedzi jako szansę na głębsze połączenie ze sobą. Każde wyświetlenie bez odpowiedzi jako przypomnienie, że twoje szczęście pochodzi z wnętrza. Transformacja, którą proponuję, nie jest kosmetyczna, jest strukturalna. Nie zmieniasz tylko taktyki, zmieniasz to, kim jesteś na najbardziej fundamentalnym poziomie. A to, stary, jest nieodparcie pociągające. Widzisz tę nową wersję siebie? Doszliśmy do momentu prawdy. Masz teraz przed sobą dwa wybory. Kontynuować ten sam cykl desperacji i niewidzialności, albo zastosować protokół VIRA i całkowicie odwrócić tę grę. Nie trać więcej czasu na poczucie bycia niewidzialnym lub ściganie tych, którzy cię ignorują. To jedyne podejście, które naprawdę działa, a niewielu mężczyzn je opanowuje. Pytanie nie brzmi, czy to działa. Pytanie brzmi, czy masz odwagę, by to zastosować. Pamiętasz szachy? Właśnie nauczyłeś się ruchów wielkiego mistrza. Teraz twoja kolej na grę. Każda kobieta, która cię zignoruje od tej pory, nie będzie już źródłem bólu, ale okazją do zademonstrowania twojej nowej mocy. Zrób to teraz, zanim zapomnisz. Polub ten film, jeśli to miało dla ciebie sens. Subskrybuj kanał, aby uzyskać więcej strategii, które zmienią twoje życie miłosne. A przede wszystkim zacznij stosować to już dziś. Bo w końcu, gdy opanujesz sztukę niepotrzebowania, to właśnie wtedy wszyscy będą chcieli być blisko ciebie. Plansza jest ustawiona. Figury są na swoich miejscach. Mat, bracie, gra jest teraz twoja.